Nie chce pan publicznie krytykować Elona Muska, robi to pański kolega Radosław Sikorski i inni politycy Platformy. To wynika z temperamentu, z charakteru, czy inaczej pan rozumie interes Polski?
Nie chcę teraz już oceniać, jak nie oceniam Muska, to i nie chcę oceniać swoich kolegów.
To zapytam wprost, czy potrzebny był ten wpis Radosława Sikorskiego komentujący wpis Muska?
Niczego złego on tam nie napisał. To było stanowisko Polski i już. Natomiast pytanie, czy sieci społecznościowe to jest dobre miejsce do robienia polityki? Czasami tak, czasami nie.
A w tym przypadku tak czy nie?
Ja uważam, że to są takie burze w szklance wody.
I zapomnimy za chwilę o tym?
Tak, oczywiście. Znaczy to są rzeczy znacznie ważniejsze. Media społecznościowe żyją jak jętki jednodniówki.
Subskrybuj, włącz powiadomienia i odkryj treści, które odmienią Twoje życie.